Cześć, witam serdecznie. Czwarty rozdział i trzy trofea. Pierwsze alchemiczka. W, w, w którymś z kolei wątku pobocznym. Każdy tutaj, myślę, trafi. Musimy y, uważyć sześć kombinacji, chyba jest ich sześć. Sześć kombinacji potraw. I nieważne, kto to zrobi, ważne, żeby te sześć wytworzyć, wypić tą miksturę, pobawić się trochę tym czarem i mamy alchemiczkę. Trofeum pierwsze. Trofeum drugie to też tutaj niedaleko tych, tego kot, kociołka mamy różdżkę i tą różdżką możemy się pobawić w, w czarowanie. Jednym z czarów jest zamiana w krzesło naszej koleżanki. I wtedy pozostaje tylko usiąść na tym krześle i zdobywamy trofeum drugie, miej we mnie oparcie. Właśnie w ten sposób i mamy trofeum numer dwa. Trofeum numer trzy, ostatnie w tym rozdziale, to ciasto nie jest kłamstwem, gdzie musimy odkryć sekretne pomieszczenie. Lokacja jest trochę jak w Metroidvaniach, w takich dwa D side-scrollach, grach, w które też gram. I tutaj po prostu trzeba odkryć mm, ukryte pomieszczenie. Myślę, że można to pominąć, to trofeum, jak ktoś w tym miejscu nie będzie próbował wskoczyć na górę, właśnie tu. W tym miejscu odkrywamy trzecie trofeum, ciasto nie jest kłamstwem. I ostatni motyw, który chciałem w tym filmie zamieścić, żeby był na przyszłość, to motyw z Dark Souls. Biegniemy sobie z córką, biegamy, biegamy i nagle, e, no tutaj spoko, mamy dwie latarnie, możemy sobie przywoływać takie niewidzialne podłogi, ale wbiegamy do jaskini, a w jaskini jest kapliczka. <laughs> Każdy fan Dark Soulsów będzie kojarzył, o co chodzi. Tyle, krótki odcinek, ale bardzo fajny.